Hej, cześć, witajcie widzowie już w drugim odcinku z tego samego update'u. Oczywiście lecimy z nową maszyną, która oczywiście działa na zasadzie przerabiania eventowych petów na huge i zobaczymy, co nam wyjdzie. Dziękuję tutaj od Pytero, oczywiście dostaliśmy dodatkowe safari caty, także wiecie, to jajko będziemy mogli otworzyć też dzięki niemu. Ja sobie troszkę tych jakby katów i nie katów i generalnie wszystkiego po prostu nazbierałem przed, więc tak, jest już ta maszynka. Lecimy oczywiście z naszym tutaj cupcake'iem nowym. W ogóle zobaczcie, jaki on ma tutaj odblask na dole, to mega wygląda. W ogóle, że mam Diamond Backlacka, to na pewno będę grał w tym, wiecie, kopał w kopalni, prosta sprawa. I tak, oczywiście musimy zblokować inne huge, żeby przypadkiem nam, wiecie, nie uciekły, nie chciały uciekać. Mamy ile rapu? 1560, no bo tak naprawdę nasz tutaj gościu nie ma w ogóle rapu, wiecie, o co chodzi. Jakby ciężko jest tutaj zobaczyć, ile tego rapu jest, bo na razie się nie da. W ogóle jak dam sobie Evolved, to czy one są tutaj w tym? Są. Okej, dwa, tylko dwa są huge Evolved Cupcake'i, co jest? Ej, serio? Huge Evolved Hell Rock 28, to my mieliśmy pierwszego na świecie tak naprawdę. Co jest? Dobra, Huge Evolved Pixel Cat, Hacked Cat, Pterodactyl, po dwa mamy, widzowie, po dwa. Dosłownie pierwszy był, co jest? <laughs> Ja nie mogę. Czekajcie, już chciałem napisać, ale nie, tutaj i tak, dobra, nieważne widzowie. Lecimy z tą nową maszyną, o której wam mówiłem. Oczywiście dziękuję tutaj za prezenciki kolejne, panie Maje 783. Maje, dzięki bardzo za milionki. I tak, lecimy do Hugeatrona, znaczy tak, do Hugeatrona i odbieramy oczywiście wszystkie, nie, od Oli nie zabieramy, bo nam łeb urwie, więc dajemy withdraw i po prostu bierzemy wszystkie pety, które tutaj miałem. Nawet marshmallow tutaj się liczy do przerobienia, chociaż nie wiem, czy go przerobię, wiecie? Może go sobie zostawię, bo tak troszkę mi szkoda, w sensie chciałem go mieć jako taką pamiątkę, ale może w końcu na coś się przyda, to wiecie, zostawcie łapę w górę oczywiście i suba na kanale, bo na 100 tysięcy widzowie zrobię może z jakiegoś Evolveda losowanko, zobaczymy. Zobaczymy, jakie to losowanie zrobię, jeszcze się namyślę, jestem ciekaw, ile one rapu będą miały te Evolved pety, co nie? One są o wiele, czekajcie, bo czy ja dobrze to czytam, że zawsze będą lepsze, o wiele bardziej, o wiele silniejsze niż twój najlepszy pecik, a tutaj jest, że będą po prostu silniejsze, czyli to jest lepsza wersja tych zwykłych. Szkoda, że nam Rainbow nie wypadł, jakby nam wypadł Rainbow, to w ogóle by było grubo, ale dobra, 4 punkty za Shiny, o matko, dobra, my mamy sporo tych punktów. Dobra widzowie, to ciśniemy tak. Damy coś takiego, potrzebujemy 100 punktów, także no mało to jakby nie jest, no bo jednak zobaczcie, jeden punkt za jednego Safari Cata i będziemy w stanie chyba tylko jedno jajko zrobić na tym odcinku, ale będzie to jedno z pierwszych jajek, a nie, brakuje nam jeszcze 5, ale czekajcie, 95 na 100, no czyli 5 punktów nam brakuje, matko, ile tego trzeba mieć. No właśnie to jest minus, że tego nie zbierałem, widzowie, ale dobra, to może jednak coś od Merezi tu weźmiemy, najwyżej je oddamy, widzowie. Weźmy tego słonia i to. Albo nie, słonika nie weźmiemy. Weźmiemy tak, bo słonia ciężej znaleźć. Tutaj odkupię, dobra. Więc lecimy coś takiego i zobaczmy, czy teraz nas będzie stać, widzowie, czy nie. Także tutaj, wiecie, mamy dług <laughs> u Oli oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział mojej dziewczyny. Także tak, tutaj mamy safari caty kolejne. Tutaj, no mam nadzieję, że to styknie, nie? Że to starczy. Dobra, starczyło. No to słuchajcie, możemy jednego wyciągnąć. Nie, bo 3 punkty to jest dobra, to 2 punkty tutaj zrobię, nie da rady. Mamy free, a czekajcie, jakbym nie dał, to ile wtedy?
Aha, czyli jakby musimy te 100 punktów. Dobra, konwertujemy i mamy jajco, widzowie. Mamy questa dodatkowo, także nieźle. I mamy tego event egga. Jestem ciekaw, jak dużo on kosztuje, bo wiecie, teraz takie safari caty, jak macie safari caty, to możecie mi oczywiście wysłać na skrzynkę, będzie mi bardzo miło, to wtedy zrobię większy odcinek z otwierania tych jajców, także widzowie, wyślijcie mi safari caty, mogę jakąś taką drobną opłatę za nie dać, także mogę wam wysłać kilka M gemów, kilka milionów gemów, jeżeli chcecie, no ale po prostu, żebyście mi pomogli, widzowie, jak nie macie co z nimi zrobić, jak chcecie mi pomóc, to zapraszam. Anime Unicorn za punkt w ogóle też jest, ale jego wolę tutaj sobie zachować i po prostu mieć. I tak teraz, mamy ten Event Egg, jest 1% na Cool Cata, na Huge Cool Cata, no i powiem wam, że no nie wiem, czy chcę to otworzyć, wydaje mi się, że pierwsze powinniśmy otworzyć, mimo że bardzo małe szanse są, żeby coś nam wypadło, to wydaje mi się, że na rzecz odcinka otwieramy ten Event Egg. Dobra, dużo mnie to kosztowało, nawet pożyczki u dziewczyny, także proszę, żeby coś tutaj, no nie ma szans, widzowie, patrzcie, mamy Cool Cata. Nie no, nie wierzę, no, czego się spodziewałem, widzowie, no niczego innego. W ogóle, wiecie co, powiem wam taką ciekawostkę i on ma 50%, to jest Companion 1, ale scam, widzowie, naprawdę, dla mnie to jest scam. No te Evolved Huge to okej, ale to moim zdaniem już jest scamik. Dlaczego? Bo wydajecie mega dużo Safari Catów, gdzie Safari Caty ludzie teraz sprzedają po, no sporo, po kilkaset M, także no szkoda, że nie zbierałem tych Safari Catów, tak szczerze, no ale trudno, widzicie, no niestety, byłem głupi. Na pewno teraz czekam na Giant Piñata i na Scavenger Egg Hunt. Tutaj zobaczymy, czy nam Huge Safari Dog padnie. Ja wam oczywiście podam wszystkie tutaj, wiecie, miejscówki. Chyba że ten odcinek będzie dopiero po miejscówkach. Zobaczymy, ale słuchajcie, mogę już chyba wyrzucić, wiecie, jakby nie zależy mi na tych Sombrero Catach. Bardziej chciałbym tego Sombrero Chihuahua, bo on będzie miał lepszą siłę, najlepszą siłę, bo to będzie Mythical. Także zbieramy tylko Mythicale, tak jak już mówiłem, ja zawsze tylko zbieram Mythicale, Secret Pety i oczywiście mamy, pozdrowisz będę na odcinku, Ancior, jesteś na odcinku, pozdrawiam, dziękuję za 1M i słuchajcie, jeżeli chodzi o tą maszynę, no to teraz powiem, i to też można dać, a to jest na Huge Machine Egg, aha, bo ekskluzywy, widzowie, idą na dalej Huge Machine Egg 2, a tutaj mamy na, nie, to też jest na, a to też jest na Huge Machine Egg, a tutaj mamy Event Egg i powiem wam, że bardziej by się chyba opłacało te Event Eggi sprzedać, tak teraz mi się wydaje, więc tutaj powiem wam szczerze, że no totalna lipa, jeżeli o to chodzi. No nie jest ciekawie, nie jest ciekawie. Zostałem po prostu oskamowany, nie wiem, czy Pytero jest, chyba go nie ma. Mamy masterkę w ogóle na te, wiecie, na te owoce. Na pewno będzie można to nabić, nawet trzeba będzie to nabić. No jednym huge'em powinienem więcej sobie wziąć, żeby tak nie bić powoli, ale wiecie, jako że jest nowy, no to chcę go tutaj przetestować. I teraz tak, może damy mu jakiegoś najlepszego peciszka, no powiedzmy na przykład tego z Royalty i pójdźmy sobie na, bo ja wiem, może na przykład na Doodle Worlda, na ostatnią mapę i zobaczmy, jak dużo będzie bił. Tak po prostu, jako wiecie, jako sam jeden cupcake. No dobra, coś tam bije, powiem wam, że to nie jest chyba mało, a taką piniatę na przykład, ej zobaczcie, no całkiem spoko to bije.
Tak szczerze, ej, naprawdę spoko bije, zobaczcie. Tą piniatę sobie kroi tak po prostu. Mamy takiego eleganckiego cupcake'a. Jestem ciekaw, mówię, ile one będą miały rapu i jeżeli chodzi o Event Egg, no to mamy Cool Cata, oczywiście fajnie, że nam wypadł, możemy go nazwać tak jak zawsze, wszystkie inne tutaj nazywam, ale słuchajcie, no i tak jakbym miał wybrać, to wolałbym chyba, a gigantem go nazwałem, no dobra, możecie w ogóle wymyślić nazwę, jak chcecie. Oczywiście możecie też podawać linki w komentarzach, będę wam wysyłał peciszki, jak się tutaj już ogarnę z update'em. No i widzowie co, no dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się tutaj odcinek podobał. Myślę, że już możemy wszystkie huge założyć, wszystkie nasze najlepsze peciszki, na przykład tutaj tego, tu możemy jakieś royalty założyć, tutaj sobie dupnąć, patrzcie, tutaj możemy, no sporo tego mam po prostu, no i wilka możemy wziąć jeszcze i rzucamy, no i po prostu wiadomo, że to o wiele szybciej pójdzie. Jestem ciekaw, czy jak takie piniaty otwiera się gdzieś dalej, to jest jakaś większa szansa na mythicala, coś takiego. W ogóle nie wiem, czemu na serwerze nie robię tego server lucka, chociaż teraz ciągle restartują, także wiecie, to średnio troszkę tak robić, bo ciągle restartuję presto gierkę, więc może coś tutaj być później problem z tym. Zobaczmy, czy w ogóle jakaś piniata na Doodle Worldzie, no tak, otworzyła się w końcu, piniata dog, czyli zakładam, że po prostu czy robicie to na Spawn Worldzie, czy robicie to na Doodle Worldzie, nieważne, po prostu jest tak samo.